Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji prasowej. Jest ze mną pani prezes P S S Społem. Jesteśmy tutaj, pewnie Państwo wiecie dlaczego. Dzisiaj dotarła do nas informacja, że kultowe miejsce w Słupsku stoi tak naprawdę na granicy upadku. sto trzydzieści osób pracujących w P S S Społem może stracić pracę przez błędy i zaniedbania urzędników, tych, którzy stanowią prawo, tych, którzy nie dopilnowali tego, że dodawanie odrobiny, odrobiny pieprzu czarnego do potraw, które są serwowane w tego typu ważnych dla miast miejsc, może spowodować, że zbankrutują, że pieprz, który wydaje się czymś naturalnym, jeśli chodzi o kuchnię, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, może sprawić, że około sto pięćdziesiąt barów mlecznych funkcjonujących w całym kraju może zbankrutować. Absurd, absurd. Do takich absurdów niestety doprowadziły decyzje urzędników. To urzędnicy nałożyli kary, które dzisiaj w przypadku P S S Społem w Słupsku wynoszą około miliona złotych. Ponad milion złotych. Doprowadzili do tego, że miejsce, które dziennie wydaje pięćset posiłków, pięćset osób każdego dnia w jednym tylko barze mlecznym w Słupsku korzysta e, z, codziennie z, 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 z posiłków, po prostu nie będzie miało drugiego takiego kultowego miejsca, takiego ważnego dla e, miasta, naszego miejsca. Jestem tutaj z panią prezes, za chwilę powiem, co proponuję, jak rozwiązać tę sytuację, ale może pani prezes powie więcej na temat sytuacji P S S Społem w Słupsku.
No, nasza sytuacja jest nieciekawa, z tym, że w tej chwili Ministerstwo Finansów było łaskawe i wstrzymało nam decyzję na jedną kwotę czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy i na drugą kwotę na pięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Także czekamy jak na minie, co będzie dalej. Jeżeli będziemy musieli zapłacić takie pieniądze, niestety firma nie wytrzyma tego. Jedyne wyjście to w ratach, ale staramy się o to, żeby w ogóle nie płacić tego, dlatego że nie może być tak, że panie urzędniczki przychodziły przez parę lat i twierdziły, że wszystko robimy dobrze i nagle po jakimś czasie, po czterech latach przychodzą i wstecznie sprawdzają i twierdzą, że robimy niedobrze, że używamy boczku do zupy, do jajecznicy, że solimy, pieprzymy yy, potrawy i to wszystko nam wyrzucają. To jest nienormalne w państwie prawa, niestety, ale mamy nadzieję, że Nie, nie uda się to państwu, żebyśmy my padli. sto trzydzieści osób, sto trzydzieści pracowników, wiele, wiele podmiotów na galerii, którą prowadzimy, mają zatrudnienie ludzi. Nie możemy doprowadzić do tego, żeby spółdzielnia padła. Spółdzielnia ma siedemdziesiąt lat i nie może tak być, że z powodu jakichś błędów urzędników, interpretacji zmienianych, że taka firma jak Społem padnie.
Proszę Państwa, ten bigos został nie zgotowany tutaj, w tym barze. Ten bigos zrobili nam urzędnicy. To urzędnicy nie dopilnowali, żeby takie bary mleczne miały stabilną sytuację prawną, stabilną sytuację, jeśli chodzi o swoje funkcjonowanie. Co kilka miesięcy jesteśmy zaskakiwani kolejnymi informacjami, nie tylko w Słupsku, ale i w całej Polsce, jeśli chodzi o funkcjonowanie barów mlecznych. Najwyższa pora, żeby to uporządkować. Dlatego zwrócę się do pana ministra finansów, pana ministra Szczurka z prośbą o wyjaśnienie tej sprawy. Także w najbliższym czasie spotkam się z panem ministrem Szczurkiem w, w tej sprawie. Jak państwo wiecie, utworzyliśmy sieć prezydentów i burmistrzów, którzy są niezależnymi burmistrzami i prezydentami. Już dzisiaj zwrócę się do moich kolegów i koleżanek z prośbą o inicjatywę w tej sprawie. Wszyscy dzisiaj w całej Polsce musimy być solidarni, bo dzisiaj może upaść bar mleczny w Słupsku, jutro w Gdyni, pojutrze padnie na Kraków i tak naprawdę te ważne miejsca dla nas wszystkich mogą, mogą niestety stać się przeszłością. Ja mam oczywiście swój własny interes w tym, żeby bar w Słupsku istniał. Jestem stałym klientem tutaj, tak jak wielu mieszkańców Słupska. Jest tutaj najstarsza pizzeria w naszym kraju, chciałbym przypomnieć. To jest miejsce, które dzisiaj ma rangę nie tylko lokalną, ale rangę ogólnopolską. Jeżeli doprowadzimy do bankructwa tego baru mlecznego, to niestety to miejsce kultowe, tak naprawdę, yy, tak naprawdę dobro narodowe naszego kraju może, może upaść, więc to nie my spieprzyliśmy tą sprawę przez ten pieprz i to nie my powinniśmy ponosić odpowiedzialność za to, co się dzisiaj, co się dzisiaj dzieje z tym barem mlecznym. To urzędnicy doprowadzili do tego, że przez głupi pieprz i przez brak regulacji mamy dzisiaj taką sytuację, w której nie tylko sto trzydzieści osób może w Słupsku stracić pracę, ale także możemy w całej Polsce być pozbawieni tych ważnych miejsc dla nas wszystkich. Więc e, dzisiaj już rozpocznę taką akcję i apeluję do pana ministra Szczurka. To nie my zniszczyliśmy te bary, to my więc oczekujemy od pana ministra odpowiedzi, co dalej z barami mlecznymi, jak rozwiąże tę, tę kwestię, jak izby skarbowe y, będą postępowały w przyszłości w tego typu sytuacjach. Apeluję do państwa, żebyście udali się dzisiaj do pana ministra Szczurka, żebyście się udali do Izby Skarbowej i zapytali, kto z urzędników konkretnie poniesie odpowiedzialność za ten tak naprawdę chaos organizacyjny i, ustaw, ust, i prawny w tym zakresie. Pora uporządkować.
Że poranek to jest relikt komuny.
Nieprawda.
Ale minister tak mówi.
Ale poranek to jest relikt Słupska i my dzisiaj potrzebujemy tego reliktu. To jest ważny element naszego miasta i będziemy bronili, że trzeba będzie, to tutaj będziemy, <laughs> wszyscy mieszkańcy przyjdą pod poranek i będą bronili, bo to jest ważne miejsce, nie tylko w Słupsku, ale takich miejsc, jak powiedziałem, sto pięćdziesiąt miejsc jest takich w Polsce około i warto bronić te ważne dla nas wszystkich miejsca.
Tak.
One, one niewiele kosztują, a wiele do, dobrego przynoszą dla naszych miast.
W Krakowie, ale wie pan co? To były trzy.
Były trzy.
Poranek, Mrutki na Mostnikach i Koziołek Matołek.
Izby Skarbowej nie za bardzo możemy jeszcze zapytać, znaczy ja dzisiaj się pytałem, wysłali oświadczenie, że nie mogą za żadnej odpowiedzi tutaj yy, niestety dać, w związku z tym, że
Nie ma, nie jest, ale kur... No jest, jest.
można?
Za chwilę sobie pogadacie. Ale zgadzacie się, że, że bar musi zostać.
Tak, oczywiście.
No właśnie, dzięki.
Dlatego, że ja sam korzystam z mopru. I korzystam z, te, z tych obiadów tutaj. Codziennie między godziną czternastą a szesnastą przychodzę po obiad.
Właśnie, szanowni państwo,
Pani Marty Gessler czy tam od siebie?
ja, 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 ja chciałbym państwu powiedzieć, że y, ten bar spełnia także inną ważną funkcję. Dzięki temu, że y, funkcjonuje ten bar, my możemy wydawać także posiłki dla osób ubogich, potrzebujących w ramach dotacji miejskich. I wiele osób może się dzięki właśnie temu baru mlecznemu dzisiaj stołować w takich miejscach, bo, bo mamy taki, taki punkt. Jeżeli stracimy ten punkt w naszym mieście, to niestety stracimy też możliwość żywienia osób, które dzisiaj potrzebują takiego dożywiania.
Idźcie, idę na grochówkę.
Zapraszam. <laughs>
Jeśli chodzi... No, możemy...
A to za chwilę. Skończmy z barem.
Jeśli chodzi o Izbę Skarbową, ja dzisiaj się z nimi kontaktowałem i rzeczniczka powiedziała to, że wysłała oświadczenie. Oni nie mogą w ogóle na ten temat nic się wypowiadać, bo postępowania są w toku. Tak się tłumaczą. Także...
Ale te postępowania są w toku ze względu na chaos organizacyjny, żeby tego bardziej dosadnie nie nazwać, urzędników. Dlaczego urzędnicy nie ostrzegali pani prezes, e, e, kierowniczki e, e, tego miejsca wcześniej? Nagle okazało się, że po tylu latach działalności naliczone są kary, kiedy wcześniej kontrole nie wykazywały tych nieprawidłowości. No nie może być tak, że prawo działa wstecz, że jakieś interpretacje urzędników doprowadzają do katastrofy tego typu miejsca. No ja nie mogę zwolnić, pani prezes w tym przypadku nie może zwolnić stu trzydziestu osób przez zaniedbania urzędników. Dzisiaj odpowiedzialność za to ponosi Ministerstwo Finansów. Ja oczekuję, że Ministerstwo Finansów w trybie pilnym wyjaśni nam, dlaczego doszło do takich zaniedbań ze strony urzędników, do takich e, mm, braków czy, czy interpretacji, które są ze sobą sprzeczne i do takiej sytuacji, w której ja stoję w przededniu zamknięcia baru mlecznego.
Tylko Ministerstwo Finansów tłumaczy się tym, że pierwszego kwietnia znowuż yy, wraca możliwość przypraw używania.
Ale kary zostały, więc ja pytam, co do momentu, do kiedy nie mogliśmy używać pieprzu w naszych barach. No ludzie, no jakiś absurd kompletny.
Pański kolega, który siedzi na tej samej ulicy co pan, skończy mu się kariera.
Dziś, dzisiaj, zaraz, dzisiaj, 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 chwilę.
Do, do Sejmu go na pewno nie, nie wezmą. Proszę pani, takiego człowieka można w Jak ja to całe życie się nigdzie nie w telewizji.
Nie wezmą, mam nadzieję. <laughs> Widzicie Państwo, co się dzieje. Ludzie są wkurzeni. No nie może być tak, że są podejmowane tego typu decyzje, kiedy jest to ważna instytucja dla naszego miasta.
Szatkę szykuje.
O.
Szatkę se szykuje.
No właśnie. Więc apelujemy do ministra finansów o odpowiedź w tej sprawie pilną. Ja zmobilizuję moich kolegów, burmistrzów i prezydentów, bo to dzisiaj spotyka Słupsk, ale jutro może spotkać każde inne miasto. Dziękujemy bardzo.